Cześć, witajcie, zapraszam Was na haul zakupowy i będzie to haul z New Yorkera i Sinsaya. W związku z tym, że w Sinsaju kupiłam tylko jedną rzecz, więc najpierw ją pokażę. Zakupy przypadkowe, takie uważam, że są najlepsze. Czasami jak się chce coś kupić i się chodzi, to tego nie można kupić, a czasami przez przypadek się kupi. I tak było z tymi spodniami. Spodnie z takiej ekoskórki, tu z takimi rozcięciami. Bardzo fajnie leżą, suwak mają tutaj z boku. Tu mają takie atrapy kieszonek. Takie zrobione na styl elegancki. I powiem Wam, że te spodnie kosztowały mnie 20 zł, a były przecenione z 60 zł. Więc uważam, że to jest bardzo fajna cena i za taką cenę to można kupić jedynie jakieś getry skóropodobne, a tu mam fajne spodnie z fajnego bardzo, powiem Wam, materiału. I ta skóra nie wygląda tak ekologicznie, tak chamsko, tylko wygląda faktycznie jak taka prawdziwa, naturalna skóra. Tak widzicie, ma fajnie to zrobione, ten materiał. I teraz tak, fajnie będą te spodnie wyglądać, czy do białej koszuli, czy do jakiegoś fajnego podkoszulka. Mam taki podkoszulek z agrafkami, kupiony na AliExpress, bardzo fajny, z Harley'em Davidsonem. Czy fajnie będzie wyglądać do kaszmirowych swetrów, do czarnego, kremowego, to już wiecie, według tam uznania. Kupiłam też fajne rzeczy w New Yorkerze. O. I teraz tak, bardzo mi się podobają topy w New Yorkerze, które są. One mają fajny skład, takie na ramionczkach, 98% bawełny, 2% elastynu i one były przecenione z 25 zł na 15. Są takie one słodkie, bo mają taką koronkę właśnie po bokach. Kupiłam sobie taką szarą. Ogólnie były tylko dwa kolory na przecenie, szara i biała. I mówię, za taką cenę to super cena. I ona jest taka w prążki, rozciąga się ten podkoszulek. Ja będę go nosić latem do różnych takich spodni czy spódnic, będzie fajnie wyglądać. Ta jest w takim moim kolorze, taki skandynawski popiel, bardzo mi się podoba. Druga to jest taka klasyczna biała.
To wzięłam sobie większy rozmiar. Chociaż powiem Wam, różnica między rozmiarami jest minimalna. Ale one się bardzo rozciągają i ta fajnie będzie wyglądać do wszystkich spódnic. Mam takie spódnice w kwiatki, więc na lato fajnie taki biały podkoszulek i do tego spódnica w kwiaty. I kupiłam, słuchajcie, coś, co chciałam kupić, a co trudno dostać według mnie, jeśli chodzi o fajne bojówki. Były jeszcze takie bojówki w moro, ale stwierdziłam, że w moro za bardzo nie wychodzę, dlatego że one już mają ten swój print i wtedy musi być góra gładka. Żałuję też, że te bojówki nie były koloru czarnego, bo to jest taki uniwersalny kolor, ale ten kolor też mi się bardzo podoba, taka gorzka czekolada. Bojówki mają 98% bawełny, więc bardzo dobry skład, są bardzo mięciutkie, fajne. Są przecenione i cena, powiem Wam, początkowa to było 120 zł, ja kupiłam za 69. To, co mi się podoba też w tych bojówkach, to że z tyłu mają szytą gumkę, ale z przodu już tej gumki nie ma, więc one tak elegancko wyglądają. Ale to, co mi się najbardziej podoba, słuchajcie, to są takie bojówki, jakie chciałam, czyli z kieszeniami, takie szpanerskie, które nie mają jednej kieszonki, czy tam z drugiej strony drugiej, tylko mają więcej tych kieszeni. Tu jest taka kieszeń, tu taka naszywka, tutaj kolejna kieszonka, tutaj taki suwaczek ozdobny. Tu są ściągane na taką gumkę i tutaj mają jedną kieszeń, drugą z taką sprzączką, tutaj suwaczek, po bokach są dwie kieszenie, więc super są te bojówki, powiem Wam. Uważam, że takie spodnie są dla każdego. Są wygodne, można w nich chodzić na sportowo, czy do trampek, czy do sportowego podkoszulka, ale uważam, że znakomicie będą wyglądały z balerinami i elegancką górą, słuchajcie. I wystarczy, że ja tu dam pasek, a mam taki brązowy pasek fajny Zary z taką skórą węża i do tego ubiorę czy taki czarny, elegancki podkoszulek z dżetami, czy jakiś biały taki elegancki z jakimiś brylancikami, z dżetami, słuchajcie, czy na jedno ramię czarny, czy coś turkusowego, bo tu mam niebieskie, będzie fajnie wyglądać. Pobawię się z butami, czy jakieś balerinki, czy sandałki. I wystarczy, że da się na przykład inny pasek, można dać nawet takie, są takie paski z różnymi takimi brylancikami, taki łańcuszkowy pasek dać i do tego zwykły czarny top, czy na przykład ten biały i da się Inny pasek, w zależności jaki będzie pasek, czy elegancki, czy z wielką klamrą, czy z brylancikami, czy jakiś inny, czy obojętnie jaka będzie inna góra, to te spodnie zmieniają charakter. I uważam, że fajnie jest wystylizować bojówki właśnie na taki styl bardziej taki sportowo-elegancki. I wtedy te spodnie się robią jeszcze bardziej takie <laughs> szpanerskie i po prostu no, nie są takie oczywiste, takie typowo, wiecie, wojskowe, że góra wojskowa. Nie, uważam, że fajnie, jeżeli są takie spodnie sportowe, wojskowe, przełamać go z jakimś super topem, z jakąś aplikacją, takim bardziej właśnie eleganckim i jakimś super paskiem i wtedy się ten charakter tych spodni zmienia i jest ubiór niby elegancki, taki szpanerski, ale tak właśnie z pazurem. To nie jest taki nudny strój, że eleganckie jest tylko spodnie, elegancki podkoszulek. I jeszcze chciałam Wam zachęcić do poczytania. I tutaj mam magazyn z Drogerii Natura. On jest darmowy, ale powiem Wam, bardzo fajny. Jest dużo do poczytania, więcej niż w gazetach, za które <laughs> trzeba zapłacić. Myślą przewodnią tego magazynu jest ekologia. I powiem Wam, jest bardzo ładnie wydany ten magazyn, ma bardzo ciekawe artykuły. Na przykład top 10 trendów kulinarnych 2022 rok. O. I zaraz Wam pokażę. I piękne są zdjęcia, powiem Wam, w tej gazecie. Życie bez mięsa, zdrowo i etycznie. I zaraz Wam pokażę. Alternatywa na talerzu. I patrzcie, jakie ładne zdjęcie jest. I jeszcze zieleń w miastach pozwoli nam przetrwać zmiany klimatu, na przykład. Więc powiem Wam, jest co do poczytania, albo jak dbają gwiazdy o planetę, Brad Pitt z DiCaprio, czy na przykład daj się przekonać do ubrań z drugiej ręki. I taki fajny artykuł. Więc słuchajcie, można sobie wziąć za darmo z Drogerii Natura fajną gazetę, w której jest bardzo dużo do poczytania i po prostu sobie poczytać, a jest dużo artykułów, albo żeby włos ci nie spadł z głowy. O.
Więc powiem Wam, wielki plus dla drogerii Natura, że taki fajny magazyn wydaje. A druga rzecz to już dla osób, które interesują się modą, które śledzą modę, które bawią się modą, które kochają modę. Och, wielka księga, która wyszła w tym roku i to jest właśnie dla takich fanów mody. Książka się nazywa, a bardziej album, Moda Vintage. I tak się prezentuje, jest bardzo ciężka. Ma ta książka około 1300 ilustracji i możemy prześledzić, słuchajcie, modę przez dekady. Możemy po prostu zobaczyć, że moda tak jakby zawraca koło i te rzeczy się powtarzają na wybiegach teraz, a to już kiedyś było. Tutaj mamy na przykład lata 20. i zaraz Wam pokażę i małe czarne. O, pięknie jest ta książka wydana. Powiem Wam, jest przyjemność mieć ją i czytać i oglądać. Mamy na przykład lata 30. Tak wygląda. Swoje ta książka waży, ale powiem Wam, że no, ilustracje są przepiękne. Zaraz Wam jeszcze coś pokażę. Jest tu dużo o dodatkach. O, zobaczcie na ten kombinezon. Podobne rzeczy w tamtym roku z takim printem były w Zarze. Więc słuchajcie, moda zatacza koło i fajnie jest znać historię mody, skąd się właśnie printy jakieś wzięły, skąd się jakieś projekty wzięły. I kochani, jest tu dużo o projektantach, o tym, jak się ta moda kształtowała. Tu mamy dodatki, takie typu okulary, jak one się pojawiały. O, więc powiem Wam, tutaj jest mała czarna ponadczasowa i u mnie jest na kanale taka seria ponadczasowe ubrania, też jest tam o małej czarnej. O Audrey Hepburn też mówię, więc zachęcam do obejrzenia. <laughs> Tutaj Wam pokażę jeszcze, słuchajcie, bo o, jak ktoś robi print, panterę czy jakieś inne kocie wzory, to może sobie o tym poczytać, jak to wszystko powstawało. O, i jeszcze może Wam pokażę.
Swetry tam były przepiękne w ogóle. Tutaj jak spódnice, słuchajcie. I tutaj bezrękawniki, swetry, te wzory, patrzcie. Teraz też są w sieciówkach, to się wszystko powtarza. O. Więc jeżeli ktoś lubi modę tak jak ja, no to informuję, że wyszedł taki cudowny album. Ciężki, ale fajny, zawiera właśnie 1300 zdjęć i no jest coś miłego, powiem Wam, w odbiorze. Wielką przyjemnością jest mieć ten album w dłoniach i po prostu go czytać, ponieważ jest przepięknie wydany. O. Więc powiem Wam, no, o tak się prezentuje, jak się otwiera w ogóle tą książkę, tak to się wszystko prezentuje, więc powiem Wam, jest czytanie tej książki tak pięknie wydanej, zilustrowanej jest po prostu wielką przyjemnością. Na tym kończę ten film. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, będziecie powiadomieni o nowościach. Zachęcam do obejrzenia innych filmów typu u mnie na kanale serii Ponadczasowe Ubrania, czy na przykład recenzje filmowe, gdzie chcę Was zachęcić do pójścia do kina i mówię o filmach, ale w kontekście, jakie na mnie zrobiły one wrażenie i jakie emocje, odczucia wywołały. I kochani, do następnego. Cześć!